Cześć! Zapraszam Was dzisiaj na film, w którym będę nadrabiać pewne moje zaległości. No, mamy połowę grudnia, także jeśli chcę jeszcze coś nadrobić czytelniczo w tym roku, to muszę to zrobić teraz. Pierwsza książka to książka, którą wylosowałam sobie w słoiku. Zaraz to będziecie mogli zobaczyć. Natomiast miałam pewien pomysł na film, <clears throat> który po prostu czasowo no, nie byłam w stanie tego zrealizować, no ale książkę wylosowałam, więc tak czy siak chcę ją przeczytać, więc zaraz to zobaczycie.
Widzieliście już przed chwilą cały wstęp, więc wybaczcie mi teraz za kiepską jakość, ale chciałam po prostu wylosować pierwszą książkę, żeby móc już czytać i tyle. A reszta już powinna być porządnie nagrana. Na co mam ochotę? Na jakąś może fantastykę, ale zobaczymy. Cokolwiek się trafi, będzie fajnie. Nie patrzę. Mam coś tu. Ok, zielony to jest fantastyka. Jak Wam to pokazać? Czy ja tu w ogóle... Uuu, super! To jest, słuchajcie, Zniknięcie córki Wintera, Michaela J. Sullivana, natomiast to jest chyba czwarty tom, w związku z tym teraz będę czytać kolejny, który powinnam, czyli drugi. Czyli teraz tak, drugi tom tej serii to Róża i cierń, czyli mamy Royce oraz Hadrian, którzy przez rok nie mogli zapomnieć o Gwen. Jestem ciekawa, pierwszy tom był dla mnie średni, mam nadzieję, że się zakocham, bo mam tyle tych książek na półkach, że no chcę po prostu pokochać tą serię, także lecę czytać.
Ok, czyli widzieliście, że wylosowałam Różę i cierń Michaela J. Sullivana i bardzo się cieszę, że właśnie ta książka mi się wylosowała, dlatego że bardzo mało kontynuowałam serii w tym roku. <clears throat> I na pewno będzie to taki spory cel na mój przyszły rok. I tą książkę właśnie skończyłam chwilę temu, także super. Pierwsze koty za płoty. Róża i cierń <clears throat> to jest drugi tom serii Kroniki Ry i Ri Michaela J. Sullivana. Mamy tutaj losy dwóch bohaterów, Royce'a oraz Hadriana. Jeden z nich jest żołnierzem byłym, drugi jest byłym złodziejem. No i oni swoje siły połączyli w celu realizowania różnych zadań, różnych misji itd., itd. Co muszę powiedzieć? Pierwszy tom podobał mi się średnio, drugi podobał mi się troszkę bardziej i bardziej jestem skłonna czytać teraz właśnie kolejne tomy tej serii. Natomiast nadal nie mogę powiedzieć, że się w tej serii jakoś super zakochałam i tak się zastanawiałam, dlatego, co mi w tych książkach nie do końca gra.
I pierwsza rzecz jest taka, że te książki to są takie, jakby ktoś opowiadał Wam właśnie tę historię, natomiast my nie poznajemy za bardzo tego świata, w którym to się toczy. No wiemy, że w tym świecie jest jakaś tam, może nie tyle magia, ale no są pewne różne, wiecie, przeczucia, jakieś tam wróżby, tego typu rzeczy. Natomiast nikt nas nie zapoznaje z tym światem, nie opowiada nam, jak ten świat wygląda i tak dalej, i tak dalej. Więc to moim zdaniem to jest dla mnie pewien minus. Natomiast druga rzecz, która mnie moim zdaniem najbardziej wybija z rytmu tej powieści, to jest to, że mamy tutaj bardzo wiele różnych perspektyw. I oczywiście Royce i Hadrian no, są jedną z tych perspektyw, ale w tym tomie była taka sytuacja, że <clears throat> nie wiem, czy mogę Wam super zdradzić, ale w każdym razie oni wrócili do miejsca, w którym spędzili pewien czas w pierwszym tomie i okazuje się, że jedna z kobiet tam została skrzywdzona, no i oni chcieli jakby tą sprawę rozwiązać i ukarać osobę, która tą kobietę skrzywdziła. Natomiast równocześnie w tym mieście toczyła się wtedy sytuacja taka, że ktoś czyhał na króla, był spisek, no i to wszystko gdzieś tam było powiązane i sama ta historia była ciekawa, tylko że bardzo wiele tutaj właśnie było perspektyw związanych z osobami związane z tym spiskiem na króla, jakieś tam ich przeżycia i to mnie szczerze mówiąc średnio interesowało i dochodziliśmy do takiego momentu, w którym my jako czytelnicy wiedzieliśmy więcej o całokształcie sytuacji niż Royce i Hadrian. I to jest właśnie to, co mnie denerwuje, dlatego że jeśli ja czytam książkę o Royce i Hadrianie, to ja chcę czytać o nich, niekoniecznie chcę czytać i słyszeć o wszystkich innych dookoła, a jeśli <clears throat> my mamy się czegoś właśnie dowiedzieć o sprawach takich, wiecie, dookoła tego, co oni robią, to niech to będzie tak zrobione, że właśnie Royce i Hadrian też poznają tą historię. I wydaje mi się, że to jest to, co mi gdzieś tam tutaj nie grało w tej powieści, ale jestem ciekawa oczywiście kolejnych tomów i tego, czy to się gdzieś zmienia, czy tak po prostu zawsze będzie i finalnie, no właśnie, co powiem o tej serii. Jest to dobra rozrywka dla mnie. Czyta się to naprawdę szybko i łatwo, jest to bardzo przystępnie napisane, jest to też taka fantastyka, którą można polecić osobom, które mało czytają fantastyki, dlatego że jest po prostu prosta i łatwa. Także będę kolejne tomy na pewno też czytać, no bo mam je na półce. Także pierwsze koty za płoty, pierwsza zaległość zrealizowana. Kolejna książka, którą będę chciała przeczytać, a właściwie dokończyć, to Jagnię Lucy Rose. Ja tutaj jestem na stronie 40. To myślę szybko przeczytam, bo to się czyta bardzo szybko, ale po prostu nie miałam na to czasu. Mamy tutaj, poznajemy naszą główną bohaterkę Margot, która mieszka ze swoją matką gdzieś w lesie i okazuje się, że ona ze swoją matką przygarniają różnych turystów, którzy gdzieś tam się zabłąkają, natomiast no nie są takie dobrotliwe w tym, tylko właśnie ci turyści stanowią dla nich posiłek, że tak powiem. Także jest to dosyć obrzydliwa książka <laughs> na początku, ale jestem bardzo ciekawa, jest taka dosyć hipnotyzująca, jak się ją czyta, także na pewno to będę czytać. Kolejna książka, w której jestem w trakcie, to Migracje Charlotte McConaghey. Tutaj jestem na 66 stronie i to jest książka, która jeszcze ma szansę, a ja myślę, że ma szansę stać się moim ulubieńcem w tym roku. Dlatego też chcę właśnie dać jej szansę. Mamy tutaj historię kobiety, która wyjeżdża na Grenlandię. Wydaje mi się, że świat tutaj przedstawiony to jest przyszłość w stosunku do jakby dnia dzisiejszego, więc niekoniecznie jest to takie science fiction, natomiast mamy tutaj sytuację, w której już praktycznie większość różnych zwierząt żyjących w naturalnym środowisku wyginęła. No i właśnie Franny jedzie na Grenlandię śledzić rybitwy popielate, czyli takie ptaki, które podróżują najwięcej na całym świecie, dlatego że one w ciągu roku są w stanie przebyć około 70 tysięcy kilometrów. One podróżują właśnie, wiadomo, tak jak wszystkie ptaki, przenosząc się. No i tych rybitw podobno zostało już bardzo, bardzo mało. Natomiast Franny pragnie popłynąć z tej Grenlandii dalej, żeby znaleźć może ich więcej właśnie tych ptaków. No i po to, aby tam się udać, zaciąga się na taki statek poławiaczy śledzi. No i tyle tak naprawdę na tą chwilę wiem. Mamy tutaj takie przebłyski tego, że coś się w przeszłości właśnie Franny zdarzyło, że jej rodzina chyba nie żyje, ale więcej nie wiem, ale na razie bardzo dobrze się to czyta i jestem zaintrygowana, także to jest też książka, którą będę chciała tutaj zakończyć. I ostatnia książka to Czerwona Róża i Biała Róża Eileen Chang. Ja na początku tego roku wylosowałam sobie 12 książek, które chciałabym przeczytać w tym roku właśnie z moich półek. No i <clears throat> mam pewne zaległości, już oczywiście wszystkich tych 12 książek nie dam rady, natomiast właśnie jedną z tych wylosowanych książek była ta i jest ona malutka, także liczę na to, że jeszcze będę w stanie to sobie nadrobić.
Ja nie do końca wiem, o czym tutaj, <laughs> że tak powiem, autorka pisze. Wiem, że to są Chiny lata 40., właśnie różne przeżycia kobiet. To są raczej też takie opowiadania, z tego co pamiętam. <clears throat> Natomiast ja też w ogóle nie pamiętam, skąd ja się zainteresowałam tą książką, nie mam pojęcia. Mam już ją na swoich półkach kilka ładnych lat, także myślę, że idealny czas na nią to będzie grudzień. Także to są te cztery książki, które, a właściwie trzy, które planuję jeszcze przeczytać i oczywiście jak tylko którąś skończę, to wrócę do Was z opinią, tudzież opisem.
Słuchajcie, moi drodzy, skończyłam Jagnię Lucy Rose. No i była to przeprawa. Muszę Wam powiedzieć, że od początku, od pierwszej strony praktycznie czytałam tę książkę z takim zaciśniętym żołądkiem i z taką dużą niechęcią, żeby wracać do tej książki, dlatego że po prostu ta treść była tak trudna dla mnie <clears throat> do przyjęcia. Naszą główną bohaterkę poznajemy, kiedy jest właściwie dzieckiem, ma, nie wiem, około 10 lat i bardzo szybko dowiadujemy się, że mieszka ona tylko ze swoją matką w małej chatce na skraju lasu, w której to no, nie dzieje się właściwie za dobrze. Poznajemy też bardzo szybko to, czym trudzi się matka i córka, a mianowicie tym, że kiedy jacyś zabłąkani, napotkani turyści trafiają do ich domku po to, aby uzyskać jakiejś pomocy, kiedy zgubią się w pobliskim lesie, <clears throat> no to okazuje się, kiedy wejdą już do tego domku, to z tego domku nie wyjdą, ponieważ matka dziewczynki, no i z pomocą tej małej dziewczynki zabijają te osoby, a później je jedzą. I cała ta książka właśnie opiera się na tym temacie związanym z głodem, z chęcią tego polowania na tych zbłąkanych turystów, z tym, jak wspaniałe to jest dla nich doświadczenie. Także właściwie, no, można powiedzieć, można dostać bardzo szybko mdłości od tej treści. Cała ta fabuła jest opowiedziana trochę jako taka baśń, natomiast jest to taka baśń, która bardzo, bardzo szybko przeradza się wręcz w koszmar. No i to życie matki i córki jest takie gdzieś zawieszone w tej próżni, natomiast dziewczynka idzie do szkoły i zaczyna też trochę widzieć różnicę między innymi dziećmi a sobą samą. Zaczyna widzieć, że no nie do końca może to, co dzieje się w jej domu, jest tym, czym powinno być i może nie do końca jej relacja z matką jest taka dobra, jaki by jej się wydawało. W dalszej części książki na drodze tych dwóch kobiet
Pojawia się Eden, czyli również zbłąkana turystka, ale taka, która szturmem gdzieś tam wejdzie do domu pomiędzy właśnie matkę i córkę. No i w tej książce niezbyt długiej zobaczymy, do czego to wszystko doprowadzi. Można powiedzieć, że jest to taka horrorowa baśń, ale też taka baśń, która dla mnie nie do końca ma jakieś takie przesłanie. Z takich, wiecie, głębszych tematów tutaj można tylko faktycznie zobaczyć, że jest to pewna eksploracja tego, co znaczy być matką, tego, że nie każdy urodził się właśnie, aby być matką, i też, że dzieci nie zawsze są w stanie to dostrzec, że coś, co dzieje się w ich domu, nie jest normalne i nie jest takie, jakie powinno być. Dodatkowo muszę powiedzieć, że trochę dziwiłam się naszej głównej bohaterce, bo ona w pewnym momencie już jakby widzi, że rzeczy są nie takie, jak powinny być. Teoretycznie miała różne możliwości, żeby gdzieś to tam <laughs> zgłosić i może uzyskać jakąś pomoc, natomiast ona się na to nie decyduje i trochę było to dla mnie niezrozumiałe. Język jest taki no, hipnotyzujący, wsiąkamy w tą historię, czujemy, że my jesteśmy właśnie w tej małej chatce w lesie. To jest taka jakby trochę opowieść właśnie o Jasi i Małgosi, ale z tym takim brutalnym, brutalnym twistem. Czy polecam tą książkę? Nie, ale nie dlatego, że ona jest zła, tylko dlatego, że to jest tak bardzo specyficzny temat i myślę, że bardzo niewiele osób stwierdzi, że to jest dokładnie to, o czym chciałabym, czy chciałbym przeczytać. Niemniej jednak, jeśli interesują Was takie tematy, jeśli może podobały Wam się te inne książki o właśnie takim kobiecym głodzie, chyba Ten głód była taka książka i jeszcze inna, no to myślę, że ta no, na pewno, jeśli chodzi o ten wątek, Was nie zawiedzie, ponieważ ten głód jest tutaj na każdej stronie. No, nie była to książka, która była dla mnie. Zdecydowanie było mi ją trudno czytać i nie chciałabym czytać jej ponownie, dlatego że po prostu ta tematyka była dla mnie okropnie, okropnie trudna gdzieś tam do przełknięcia, jeśli tak mogę powiedzieć, ale skończyłam i no na pewno nie zapomnę o tej powieści szybko. No i teraz słuchajcie, poświęcam się migracjom. Tutaj jestem na stronie 80 póki co. Jak na razie bardzo mi się podoba, ale zobaczymy, co będzie dalej. Także odezwę się, kiedy skończę migrację.
Cześć, słuchajcie, przychodzę do Was z zakończeniem vloga, ponieważ wczoraj skończyłam Migrację Charlotte McConaghy. To jest powieść, która jest osadzona może nie tyle w przyszłości, ale w takim trochę w równoległej rzeczywistości, w której większość gatunków zwierząt wyginęła. Zarówno takich zwierząt, wiecie, egzotycznych, jak i po prostu wilków, nie wiem, większość ptaków.
Jedynie tutaj mamy zwierzęta hodowlane, no, które mają się dobrze, dlatego że są one człowiekowi potrzebne. No i nasza główna bohaterka Franny, poznajemy ją, kiedy jest właśnie na Grenlandii i próbuje zaciągnąć się na statek, aby móc przemierzyć trasę, którą podążają rybitwy popielate, czyli takie niedobitki tego gatunku, który to gatunek właśnie przemierza taką najdłuższą migrację ze wszystkich ptaków. No i Franny po prostu próbuje potwierdzić w pewien sposób, że te rybitwy jednak jeszcze żyją i że jest jakieś tam miejsce, w którym one żyją sobie dobrze, że to nie jest tak, że ten gatunek już kompletnie wyginął. Bardzo szybko dowiadujemy się też, że Franny zmaga się z wieloma demonami swojej przeszłości. Z jednej strony widzimy, że jej pochodzenie, które jest irlandzko-australijskie, i ona była właśnie tak trochę przerzucana między tymi miejscami. No i właśnie dowiadujemy się, że coś było nie tak, że coś z tymi rodzicami jej było nie tak i że ona tych rodziców, a głównie matki, poszukuje. No i też dowiadujemy się szybko, że coś się stało w jej przeszłości takiego, że obecnie już nie ma tak kontaktu tak naprawdę z bliskimi. I muszę powiedzieć, że bardzo mi się podobała ta powieść. Ja ją oceniłam na 5 gwiazdek. Co prawda muszę powiedzieć, że jest to trochę lekko naciągane, 5 gwiazdek. Myślę, że bardziej właściwe byłoby takie 4,5, ale to jest tego typu książka, że wiem, gdybym przeczytała ją parę lat temu, to wtedy bym jej wystawiła piątkę, więc a konto tego, jaką osobą byłam wcześniej, no to tą piątkę jej wystawiłam, także bardzo się cieszę z tego powodu. Mamy tutaj wiele takich wątków ekologicznych, właśnie tego pokazania, jak życie ludzkie może wyglądać bez tej dzikiej przyrody, jak też życie wielu ludzi bardzo negatywnie może się zmienić, właśnie gdy tej przyrody nie ma, więc ten aspekt był bardzo ciekawy. Franny jako postać jest osobą taką, która nosi ze sobą wiele bólu, wiele różnych traum, a my jednak kibicujemy jej i wierzymy jej, że ona gdzieś tam podąża tą pozytywną ścieżką. Zakończenie muszę powiedzieć, że było chyba trochę takie najsłabsze, w sensie ten ostatni rozdział, bo nie do końca rozumiałam, co tam się dzieje. Natomiast no, bardzo mi się podobała ta powieść. Myślę, że to jest taka historia, która zarówno opowiada też o miłości, o tym, jak właśnie ta miłość czasami odnajduje nas w zupełnie przypadkowym momencie życia. A z drugiej strony no też mówi tutaj o stracie w wielu aspektach, o tym, jak pewne wydarzenia z przyszłości mają wpływ na nas dzisiaj, o pewnej takiej dzikości i takiej chęci, takiej tutaj to jest nazwane niestałością, czyli Franny nie potrafiła za bardzo usiedzieć w miejscu i też trochę mamy o tym, dlaczego tak mogło być.
Bardzo mi się podobała ta książka i jestem jeszcze bardziej teraz ciekawa drugiej powieści tej autorki, czyli Dziki Mroczny Brzeg. Na pewno będę niedługo czytać. Ja Wam serdecznie polecam tą powieść. To jest taka literatura piękna, która jest przystępna, łatwo napisana, a z drugiej strony ładnie napisana. Także jeśli lubicie historię o skomplikowanych kobietach i jeszcze też o wątkach klimatycznych, to ja Wam serdecznie polecam. No i tym sposobem dobrnęliśmy do końca tego filmu. Czwartej książki kompletnie nawet nie ruszyłam, także zapominamy, że miał być taki plan. Super, świetnie się udał mi ten vlog. Właściwie nowy ulubieniec i dwie książki, które były również dobre i ciekawe w swoim gatunku. Także super. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!